I pobrać, tak. Dwie oddzielne komory zamykane, poddawane dezynfekcji po wyjściu. Państwo zadbali o to, żeby te materiały wszystkie miały atesty, tak samo łącznie z podłogą. Proszę włożyć ręce. Proszę się nie obawiać, ja przed chwileczką to samo to robiłem. Prototyp mobilnego punktu pobrań. 2 tygodnie temu firma Bliss, nasz regionalny producent tego rodzaju naczep, zaproponował pewnego innego rodzaju rozwiązanie związane z izolacją pacjentów. Zasygnalizowałem, że może warto by było pomyśleć o stworzeniu takiego rozwiązania, które dawałoby możliwości pobierania próbek u pacjentów z podejrzeniem obecności koronawirusa. Państwo błyskawicznie to podchwycili. Po 2 tygodniach mamy gotowy prototyp, w mojej ocenie bardzo funkcjonalnego urządzenia mobilnego. Jeżeli w polityce zdrowotnej naszego państwa będzie się mieściło wykonywanie większej ilości badań, realizacja badań u pacjentów poddawanych kwarantannie, izolacji, większej ilości medyków badanych w szpitalach, to tego rodzaju urządzenie będzie miało naprawdę szalone zainteresowanie. W moim ocenie to powinno być dostępne dla właśnie służb sanitarnych, stąd też i obecność przed stacją sanitarno-epidemiologiczną po to, aby pokazać pracownikom stacji, jakie to ma wartości. Dzięki temu urządzeniu nie trzeba aż tak dużo używać środków ochrony indywidualnej. Przestrzenie pacjenta, przestrzenie osoby pobierającej są absolutnie odizolowane. Możliwość wykorzystania tutaj zasobów jest bardzo duża. W związku z tym, moim zdaniem, bezpieczne, dobre rozwiązanie. Ale oczywiście i tak to było pomyślane. Dokładnie, pacjent siedzi po tej stronie. Mówiłem o tym, prawda? Myśmy zakładali początkowo, ja Państwu rozmawiałem, że będzie siedział również pobierający i pacjent. Niemożliwe, żeby pobierający pacjent się, ręki mu braknie. A proszę wprowadzić ręce, zobaczyć, jak to jest. Rękawice się wciąga i tak, pacjent, będąc tutaj w tym momencie, jest możliwość dostosowania go do tego. Albo odpowiedniego podnóżka, odpowiedniej wysokości, bo ludzie mają różny wzrost, tak? Tego też nie da się ustawiać w różnej wysokości, bo to wiązałoby się z niesamowitymi zabezpieczeniami, tak? Musi być jedna uniwersalna wysokość. Jeżeli osoba pobierająca jest niższa, podeścik po tamtej stronie. Już wczoraj ten prototyp został propagowany, już jest proponowany na terenie Republiki Federalnej Niemiec.
Ile kosztuje?
Trwa marketing. Nie znam dzisiaj jeszcze ceny, panowie dopiero dzisiaj określą, ile to urządzenie będzie kosztowało. Natomiast wiadomym jest, że z uwagi na specyficzne materiały, które muszą mieć atesty, warunki izolacji, bezpieczeństwa do dezynfekcji, to nie jest bardzo niska cena, ale na pewno w mojej ocenie może zwrócić się pod względem ilości materiałów, które musimy używać w przypadku indywidualnego wykonywania badań.
Mam nadzieję, że minister zdrowia, którego 2 tygodnie temu już tematem próbowałem zainteresować w swoim wystąpieniu, i główny inspektor sanitarny także przyjmą to jako bardzo ciekawy, dobry model do wykorzystania. Wszystko zależy od tego, czy w polityce naszego państwa będzie się mieściło wykonywanie większej ilości badań, zwiększenie dostępu do tych badań związanych z wykrywaniem COVID-19. To wszystko zależy od polityki państwa.
Z drugiej strony, bo mamy dwie kabiny, lewą no i prawą, z drugiej strony może się już no, odbywać badanie, żeby tą przepustowość no, zachować. I na odwrót, kabina zdezynfekowana, no, pracownik no, zabezpieczony, nie medyk, bo to no, nie musi być kwalifikowany no, pracownik, to może być nawet żołnierz z wojska, tak przysłowiowo przeszkolony do no, dezynfekcji. Lewa, prawa, prawa, lewa, przepustowość tego. Także gdzieś tam naszym jakimś tam celem jakieś no, izolatory, miejsca.
No ale te rękawice, mi chodzi o te rękawice, przecież one powinny być zmienione albo po każdym.
Albo na te rękawice założone jeszcze raz jednorazowe, tak żeby ta...
Najlepiej
Na te rękawice jednorazowe z zewnątrz będzie trudno zamontować, dlatego że to są, zobaczcie, one są na tyle grube.